Zmęczone oczy, kudłate włosy, prawie zupełnie jak Darui. Nie dostałem daru, ale nie będę unosił się z żalu. Ty proszę pomaluj mi życie, tak żeby wszystko dobrze szło. Bez zbędnego parcia na szkło, tylko naturalne flow. Uwalniam fale inspiracji, po to, żeby uciec gdzieś daleko stąd. Mam już dosyć dziwnych akcji i chyba przez to mam już tak zmęczony wzrok. Uwalniam fale inspiracji, po to, żeby uciec gdzieś daleko stąd. Mam już dosyć dziwnych akcji i chyba przez to mam już tak zmęczony wzrok. Nie przeszkodzi mi nawet Kinkaku ani Kinkaku. Teraz chcą zmienić mój status, a było tak dobrze, więc proszę mnie ratuj. Mimo moich dwóch natur, nie umiem wykrzyczeć światu wszystkich problemów, dlatego tak bardzo przydaje się rajton. Daj mi więcej czakry, choć mam jej od chuja w sobie. Nie chcę myśleć o tym już, co stwarzało problem. Musiałem przejąć rolę głowy naszego kraju, chociaż mi się nie chciało. Dlatego mi mówią: Raikage, nie marudź. Zawsze na misję zabieram ze sobą ten wielki miecz. On ma mnie bronić przed moim lenistwem też. Wiem, jak ciężko przełamać bariery, zwłaszcza w kraju, w którym żyjemy, gdzie widok nam przysłaniają chmury ściemy. Uwalniam fale inspiracji, po to, żeby uciec gdzieś daleko stąd. Mam już dosyć dziwnych akcji i chyba przez to mam już tak zmęczony wzrok. Uwalniam fale inspiracji, po to, żeby uciec gdzieś daleko stąd. Mam już dosyć dziwnych akcji i chyba przez to mam już tak zmęczony wzrok.